Zaczynamy naszą przygodę na Turbaczu. Plan około czterdziestu pięciu kilometrów, tysiąc pięćset upa ponad. Zobacz, co jedzie dalej. Jak na razie chłopaki mają miny uśmiechnięte. Pogadanka, pogadanka pana kierownika ostudzi wasze radosne uśmiechy.
Panowie, stańcie sobie, bo chcę zrobić zdjęcie, idźże tam stań.
Jadę przecież, tak? Nie żebym nie słuchał, tylko jadę, tak?
Chodź, bo klapkę wezmę. Rzucimy to, żeby było mu lepiej.
Dziękuję, Krzysiu. <laughs> Że dla mnie miejsce trzyma.
Ty bez rowera to nie możesz tutaj.
Wiecie, że jak się ustawiają na Puchar Świata, to najlepszy zawodnik jest w środku zawsze.
Stoicie? Słuchajcie panowie, jesteśmy w Gorcach. E, mniej więcej trasa wygląda tak, że mamy czterdzieści cztery kilometry, powyżej półtora tysiąca przewyższenia. E, teraz jedziemy na Turbacz, z Turbacza do Obidowej, z Obidowej wracamy tutaj. E, natomiast e, ja mam do was e, jedną prośbę. E, chowamy ambicje, kurwa, swoje nie wiadomo co, ego, wszystko, e, bo chciałbym, żebyśmy e, cało i zdrowo wrócili, kurwa, e, w to samo miejsce, jak teraz jesteśmy zadowoleni, że jedziemy. Dlaczego tak mówię? Ponieważ trasa będzie wymagająca, w pewnych miejscach może się zdarzyć tak, że będzie w chuj dużych kamieni do zjazdu.
Mogę?
I proszę was, jeżeli ktoś się kurwa czuje niepewnie, lepiej zejść, czekamy, bo nie ma sensu. Myśmy mieli parę sytuacji już w tym roku, wolę tego unikać.
Mogę coś powiedzieć? Mógłbyś powtórzyć to jeszcze raz, nie przeklinając, bo nagrywałem.
To tak jak powiedziałem, rozwaga przede wszystkim i uważajmy, bo może ktoś tutaj był na spacerze, może ktoś już na rowerze, natomiast trzeba być skupionym cały czas. Na podjazdach, a przede wszystkim na zjazdach, no bo zjazdy to jednak różnie. No i szanujmy, myślę, że dzisiaj będzie w chuj ludzi, więc szanujmy ten.
Innych uczestników ruchu.
Innych uczestników.
Ruchu drogowego.
Strasznie. Kolejne auto.
Lotnik mam tą pionową zielonym suwakiem zasłoniętą. Mógłby mieć suwak?
Ty masz jakąś fobię.
Nie, bo przed chwilą zaglądałem, czy mam latarkę.
Nie, dla mnie.
Kręcisz nas, czy tutaj?
Nie, on do przodu.
Jedziemy sobie. Już słoneczko powoli fajnie wychodzi. Bardzo się ciepło zrobiło. Mamy jakieś trzy kilometry od, no, od parkingu tutaj. Od słów prowadzącego. Jedziemy sobie na razie takim w miarę spokojnym, luźnym tempem. Z chłopakami. Śmichy, chichy jak zwykle. Rozmowy. Niekoniecznie o życiu. Fajny dzień się zapowiada. Do później. Jedziemy teraz ogólnie. Pierwszą, pierwszy przystanek mamy na Turbaczu. Ale super po prostu. Kilka odpoczynku na podejściu. Takie dość stromo i przez liście. Miejscami też ślisko. Strumyczek sobie płynie. Mały fragmencik podejścia mamy. Już się wypłaszczyło trochę. Fajnie cieplutko. Tam widzimy wieżę, tam jest Turbacz. Także już blisko.
Chwila przerwy na turbaczu. Pojedliśmy, popiliśmy. Tatry fajnie widać w zarysie z tyłu. Ludzi od groma.
Michał, popatrz się. Patrz tutaj.
Dobrze. Nagrywaj, nagrywaj.
Załóż sobie.
Siur? Nie, dlatego mi nic nie wyszło w tym biurku, tylko sama rama, kurwa.
Mhm. Życie jest brutalne.
Chodzi o to, że jak siądziesz teraz na rowerze,
Okej, bo coś kupiłem do...
No ładnie trasy widać. Sprzęciory nasze.
Do góry nogami się nagra film.
A to nie ma znaczenia, on tak ustawia.
Widzisz, teraz jakbyś miał ten...
Zbieramy się powoli. Jak tam, panie kierownik, co teraz będzie w tym?
teraz w tym momencie będziemy robić zjazd.
Będzie zjazd.
Zjazd.
Mhm.
Wyjedziemy troszeczkę z lasu, będziemy mieli piękną panoramę na Tatry.
Mhm.
A później no to już sadomaso, bo po kamieniach do Obidowej.
Dobito.
Pijaliśmy rower.
Dobra, prowadź kierowniku wycieczki teraz.
Zmień naklejkę na Jaja.
Nie rób tego, chłopie, nie rób. Od razu się zacznie psuć i reklamacji nie będzie. Potem będą...
Tak się bawi R R Team.
Tak, potem będzie na...
R R Team, M T B po krakowsku.
Tak.
Eee,
Jeszcze jakie kluby znasz?
nie znam żadnych klubów.
Wisła Kraków!
Wisła Kraków wiadomo.
Tak! Hutnik, hutnik!
Yeah!
<laughs> Jak to było? Nie no dobra, to jeszcze raz. Okej. Fajnie, fajnie.
Tak się bawi R R Team, M T B po krakowsku.
I? Tak, i kto jeszcze?
I wszyscy, którzy tutaj do nas dotarli.
Dotarli z nami. Chodź, Krysia, do nas też, chodź. O, idzie Krysia.
Cięcie.
No niestety takich wariatów też u siebie w grupie mamy, ale nic na to nie możemy poradzić.
No cóż. No cóż, będzie pip, tak. Nie, tak, tak. Znaczy, o,
E, ważne, ważne, że nasze te poglądy polityczne zostawiliśmy w samochodzie.
Ale, ale nie, tu was zaskoczę.
od, od następnego wyjazdu będzie tak zwana selekcja.
Akurat, akurat ja jestem bardziej za tą frakcją niż za tą drugą.
No bez przesady.
Tak.
Ale to fajnie brzmi, jest bardziej popularne.
Patrz,
Dobra.
Jedziemy.
uderz, Ka Ka Kamil, uderz w stół, no że się odezwą. Robert, no bez przesady z tą selekcją.
Jedziemy.
<laughs>
Możemy jechać?
Poszło swoje, bo się zastanawialiśmy, czy dobrze skręcimy.
To było gdzie skręcić.
Ale dobre.
To było gdzie skręcić?
No była, to znaczy ta, ta sama droga się rozchodzi dwa razy, nie? I schodzi z powrotem, więc... Jak sto ósemka. Masełko na rowerze. To bateria.
Ja jak małe dziecko, jeszcze raz.
Proszę bardzo.
Teraz butki jeszcze. Yeah. Pamiętam.
No my ogólnie wszyscy zjechaliśmy już z Turbacza. Zjazd, zjazd taki nawet w miarę. Dużo kamieni i mokro. Teraz już jedziemy od Obidowej pod Stare Wierchy. Przed chwilą żeśmy mijali rzeczkę.
Stare Wierchy czy stare baby?
Pod Stare Wierchy. Chris. <laughs> Tam na nas czekają. Pewnie zdjęcia będą robić.
Jest moc.
Proszę nie kamerować, proszę nie kamerować.
Filmujemy, filmujemy. Dobrze. Już mamy około trzydziestu dwóch kilometrów i tysiąc sto pięćdziesiąt upa. Tatry ładnie widać. Jest super.
My dalej taką drogą. O, ta droga ma tam, nie wiem, z osiem dziesięć kilometrów. Może mniej. W razie przewyższenia około pięciuset. Tak mówił Kamil, kierownik podróży dzisiejszej. Zobaczymy. Na razie jest tysiąc dwieście dwadzieścia pięć, czyli jeszcze z dwieście pięćdziesiąt i powinniśmy być u góry. Polanka piękna. Robert sobie sesyjkę robi. Jadą rajdersi kolejni. Droga na Turbacz. I ekipa. Połowa ekipy jeszcze zginęła gdzieś. Dwóch. No i koledzy, jedziemy w dół.
Prowadź, szefie.
Kamil prowadzi, on jest kierownikiem. Dobrze, Taudi prowadzi.
I reszta dworu.
I reszta, reszta świty. Zaraz bateria padnie.
No jest.
Ale wszyscy też jadą, czy nie?
Tak.
Tak?
Tu sam tam nie pojedę.
Dawać, ej, na górę. Chrisu, ogień. I ogień.
No
Nie no, jak będzie coś ciężkiego. R R Team. Ła!
Tym rowerem to mi da. Przyklej. Wymaj.
Dziękuję Kamilu, zajebista traska.
Dzięki mi się.
Ciekawe, ile byśmy jechali stąd do domu.
Kurwa, zajebiście było.
Z dwie godziny byśmy jechali.
Dzięki panowie. Żółwik, żółwik radości.
Czekaj.
Czekoj.
Dzięki.
Żółwik radości.
Najważniejsze, że wszyscy stali zdrowi.
Witek, żółwik radości.
Kurwa, dobrze było, panowie.
Kto pierwszy zjechał, kurwa?
Dobrze było, dobrze było.
A nie, dlaczego nie było tutaj drogi?
Ale to tak, tak. Jeszcze, jeszcze fajnym elementem zakończony, naprawdę taki super.
No.